Witajcie w kolejnym odcinku Dziennika Budowy Centrum Rehabilitacji Fundacji Chomik Ku Dobremu. Tym razem chcemy się pochwalić ukończoną właśnie zabudową parteru naszego Centrum Rehabilitacji. Będziemy mogli pokazać Wam kształt naszych zamierzeń. Tu, gdzie właśnie stoję, będzie znajdować się recepcja, w której miła pani recepcjonistka będzie swoim uśmiechem witać naszych pacjentów. Hall i recepcja naszego Centrum Rehabilitacji obudowane będą dużymi przeszkleniami, bo bardzo byśmy chcieli, żeby naszych pacjentów jak najczęściej witało takie piękne słońce jak dziś. Wchodzimy do zasadniczej części naszego Centrum Rehabilitacji. Postaram się Wam opowiedzieć pokrótce o przeznaczeniu poszczególnych pomieszczeń. Chodźcie ze mną. Po prawej stronie dwie dosyć obszerne szatnie, gdzie nasi pacjenci będą mogli zdjąć wierzchnie odzienie i przygotować się do zabiegu. Tutaj szatnia męska, kawałeczek dalej szatnia damska. Po lewej stronie kilka gabinetów. Tutaj będą odbywać się terapie ultradźwiękami, laserem, polem magnetycznym. Tutaj nieco większe pomieszczenie, kawałeczek dalej dwa troszkę mniejsze. A tutaj dwa niewielkie, ale bardzo funkcjonalne gabinety do masażu. Tutaj toalety, a nieco dalej również bardzo, bardzo ważna część, a więc sala do kinezyterapii, a więc terapii ruchem, gdzie będą znajdować się rozmaite urządzenia, drabinki, materace, gdzie nasi podopieczni i wszyscy potrzebujący będą mogli skorzystać z takiej właśnie formy rehabilitacji. Ale zajrzyjmy jeszcze za ścianę, bo za ścianą część przeznaczona do hydroterapii, czyli terapii wodą w rozmaitych formach, pod rozmaitym ciśnieniem, za pomocą różnych urządzeń. Chodźcie, zerknijcie.
Na razie to wygląda w ten sposób. Trochę y, ściany y, odbijają echo moich słów, y, ale jak widzicie, wszystko nabiera kształtu. Y, nabiera kształtu. Chcemy się tym chwalić, chcemy się dzielić dobrymi wieściami. E, Dziękujemy, że nas wspieracie i prosimy, nie zapominajcie o nas, czy to poprzez udostępnianie naszych postów, dzielenie się dobrym słowem, przekazywanie dobrej energii, ale też przekazywanie wpłat, które zostaną przeznaczone na rozwój naszego Centrum Rehabilitacji, które będzie służyło wszystkim mieszkańcom Gdowa i okolic. A na piętrze zabudowa też nabiera kształtów. No i moi drodzy, jesteśmy już na poddaszu. Powinniśmy być na poddaszu, bo na razie jesteśmy pod niebem, ale już na poziomie poddasza. Niedługo będziemy zabierać się za roboty e, związane z więźbą dachową. Także już będzie można powiedzieć w pełnym tego słowa znaczeniu, że jesteśmy na poddaszu. Na razie możecie podziwiać panoramę Gdowa i okolic. Dzieje się.